Cześć moje drogie, dzisiaj będzie filmik z piątką super podkładów, które sprawdzają się u mnie przez okres letni, po prostu są jak must have, musi być. No niestety makijaż w okresie letnim ma wiele trudności, no to temperatura, pocąca się skóra, no bo skóra jest tkanką żywą, niestety ona pracuje i tu mówię naprawdę niestety, bo wielu osobom to bardzo przeszkadza, jak makijaż wygląda w okresie letnim. Trzeba mieć sprawdzone kosmetyki, sprawdzone sztuczki, no i klimę w zasięgu swojej skóry, żeby ją ostudzić, trochę ochłodzić, żeby to wszystko wyglądało jak trzeba. Pokażę Wam dzisiaj 5 moich sprawdzonych kosmetyków na okres letni. Moja skóra jest na tyle łaskawa, że nic z niej nie spływa. Oczywiście skóra się przepoci, przetłuści, ale nadal wszystko siedzi na miejscu, ale nie z każdym podkładem, bo niektóre podkłady na okres letni się trochę nie nadają, ponieważ wyglądają zdecydowanie gorzej, szybciej po prostu się przetłuszczają, a oczywiście każda z nas chciałaby tego uniknąć i chciałaby, żeby te podkłady, pudry, żeby się sprawdzały w jak najdłuższym okresie czasu. Zrobiłam przed chwilą dla Was filmik z top piątką pudrów, które sprawdzają się u mnie w okresie letnim najlepiej i teraz pokażę Wam 5 podkładów, z których też jestem najbardziej zadowolona. To są podkłady imprezowe, wyjściowe, takie do miasta, jak jedę coś załatwić i mamy jeden parking tylko w mieście, w centralnym miejscu, trzeba gonić do urzędu jednego, drugiego, trzeciego, czy tam do konkretnych miejsc, po prostu na piechotę. A to nie jest żadną przyjemnością, jak w cieniu jest plus 30, człowiek jest umalowany, chce wejść do urzędu i wyglądać jeszcze jak człowiek, a nie żeby każdy patrzył na nas jak na jakiegoś potwora. Pierwszym podkładem, który Wam pokażę, jest to marka bardzo droga. Jest to marka, którą ja bardzo lubię, ponieważ ma wiele podkładów, które się mnie sprawdziły, oprócz jednego, którego się pozbyłam, bo to zmatowienie było dla mnie zbyt duże. Jest to Bobbi Brown Skin Long Wear Weightless Foundation SPF 15. Jest to podkład o bardzo delikatnej, lejącej konsystencji, który układa się cieniutko na skórze. Nie jest to konsystencja kremowa, jedna pompka, maks półtorej wystarczy, żeby skóra wyglądała na taką jednolitą, taką lepszą, moją drugą skórą. Co ma tam przykryć, to przykryje. Fajnie współgra z kosmetykami kremowymi, na przykład do konturowania, z każdym korektorem i z konkretnymi pudrami. Również daje takie bardzo gładkie, piękne wykończenie, które nie podkreśla też mojej dość porowatej, pełnej zmarszczek, załamań skóry. Więc to jest jeden z moich ulubionych podkładów na imprezy, ponieważ wygląda jak druga skóra, Dobrze wygląda, jak człowiek tak pobawi, potańczy, wypije co nieco, zje, siedzi w takim dość dusznym pomieszczeniu, skóra się lekko przepoci, wystarczy odrobina papieru toaletowego czy jakiegoś ręcznika, odcisnąć co tam trzeba i wygląda się naprawdę świetnie. Drugi podkład, który też jest taki bardzo delikatny, który też nie wymaga dużej ilości, też ma całkiem ładne krycie, też jest drogą marką, dostępną chyba w Douglasie, jak się nie mylę, ale na internecie też go można dostać, więc to nie jest żaden problem. Jedyny problem to jest to, że trzeba sporo za niego zapłacić. Jest to marka Giorgio Armani Lasting Silk UV Foundation i to naprawdę jest takie bardzo jedwabiste, delikatne wykończenie na skórze i zachowuje się bardzo podobnie jak Bobbi Brown, tylko Bobbi Brown jest bardziej w stronę matową, a ten bardziej właśnie w taki no, delikatniejszy sposób obchodzi się <laughs> ze skórą. Nie jest taki matowy, jest bardziej właśnie taki aksamitny, delikatny. Pięknie wygląda też jak druga skóra, ma całkiem fajny poziom krycia. To jest taki mój ulubiony podkład na przykład na imprezy rodzinne, gdzie będą robione zdjęcia, ponieważ człowiek nie wygląda, jakby miał maskę na twarzy, wygląda wszystko fajnie, naturalnie. Też ładnie zachowuje się, jak się skóra przepoci, widać takie lekkie przepocenie się na strefie T, a nie ma takiego problemu, że zjeżdża, że się rozpływa, że się separuje. Ja też na okres letni nie używam żadnego kremu, ponieważ nie ma takiej potrzeby, wystarczy serum albo dobra baza matująca, nie tłusta, na przykład z czego? Z Hourglass albo Becca. To są takie moje sprawdzone bazy, które są właśnie nawilżające, ale jeszcze nie natłuszczają tak bardzo skórę, nie tworzą takiej separacyjnej warstwy, która rozpuszcza to, co jest nałożone na nią. Kolejna opcja też będzie bardzo droga. To jest podkład do mieszania, ponieważ ja nie używam SPF-u pod makijaż w formie kremu, ponieważ to się u mnie nie sprawdza. Niestety żaden makijaż nie trzyma się dłużej niż godzinę, półtorej, w takich naprawdę sprzyjających warunkach. Po prostu zaczyna się świecić. Wygląda tak, jakbym miała nałożony najbardziej nawilżający podkład na świecie, który sprawdzi się u osób, które mają skórę na twarzy tak jak ja na piętach. Dosłownie nie da rady. Więc stwierdziłam, że zainwestuję naprawdę sporo, bo ten podkład jest też dość drogi na coś, co ma SPF 50. To jest It Cosmetics, to jest ten CC+, czyli ten taki najbardziej klasyczny, bo jest jeszcze matujący i jest jeszcze rozświetlający, który też mam, też mieszam z innymi kosmetykami i to się sprawdza najlepiej, ponieważ używam tego 2/3 i 1/3 innego podkładu. Wtedy wygląda to najlepiej, ponieważ mam wrażenie, że to wygląda całkiem nieźle, ale to jeszcze nie jest to wykończenie, które się mi podoba na mojej twarzy. I to rozwiązanie sprawdza się najlepiej w okresie letnim, ponieważ Skóra wygląda świeżo, dobry puder, jakaś mgiełka matująca i naprawdę można iść między ludzi i się tam nie martwić, że coś tam na chwilę nam spłynie, separuje się, w zmarszczkach się zbierze, bo to jest chyba najgorsze, co się może stać, jak jesteśmy między ludźmi i chcemy wyglądać naprawdę dobrze. Także to jest trzecia propozycja, która u mnie się sprawdza w okresie letnim. Jest to podkład o wykończeniu takim lekko nawilżającym, takie pół na pół, trochę nawilżenia, trochę zmatowienia. Wygląda to całkiem jeszcze naturalnie, nałożony w niewielkiej ilości, naprawdę wygląda super. Max jedna pompka na całą buzię, gąbeczka lub paluchy sprawdzają się najlepiej. Mam teraz jeszcze dwie propozycje tańsze dla tych osób, które nie chcą wydawać zbyt dużo. Tutaj mam podkład, który jest nowością, bo nie tak dawno była jego premiera, no i naprawdę z wielkim, wielkim boom cały świat opłynął. I muszę przyznać, że to jest jeden z tych podkładów, który był też dobrze rozreklamowany w formie PR-u, zwłaszcza w Stanach, te dziewczyny dostawały dość ogromne paczki, no i były oczywiście ochy, achy i mnóstwo pozytywnych rzeczy. Ja go kupiłam na wyprzedaży w Hebe. To jest Catrice True Skin, to jest podkład nawilżający i u mnie akurat to nawilżenie jest takie bardzo delikatne. To zmatowienie jest tak powiedzmy w połowie, nie jest takie zbyt słabe, nie jest też zbyt mocne. Z dobrym pudrem matującym naprawdę daje świetne wykończenie, jak druga skóra, świeża. Oczywiście skóra się przepoci, no bo to jest zupełnie normalne, skóra jest tkanką żywą, więc swoje robi, ale nie powoduje to, że makijaż puchnie. Wygląda nienaturalnie, wygląda jakby się odseparował, jakby się tam ciastkował w dziwny sposób. Na zmarszczkę też całkiem nieźle się układa. No i to wykończenie jest dość naturalne. Wystarczy też jedna pompka maksymalnie. Ja odradzam naprawdę takiego ukrywania się pod makijażem na tip-top do pracy lub gdzieś jak wychodzimy, bo jeśli jest tego zbyt dużo, to jest mniejsza szansa na to, że będzie to wyglądać całkiem naturalnie i jeszcze dobrze w późniejszych godzinach. I ostatni podkład to jest taki podkład, myślę, będzie świetny dla dziewczyn, które imprezują, tak zaczynają w piątek, kończą maraton w poniedziałek rano przed pracą na przykład, czy przed zajęciami na studiach, ponieważ jego działanie na skórze, jego wygląd taki odpowiedni jest tutaj no, 30 godzin. 30 godzin, więc nakładacie właśnie piątek wieczór, w poniedziałek rano tam gdzieś go sobie ściągasz, <laughs> jak żartuję oczywiście, mocno naciągana teoria. To jest Maybelline Super Stay Active Wear i to jest podkład, który dla mnie jest takim podkładem siostrzanym, bliźniaczym dla podkładu z Estée Lauder Double Wear. Naprawdę zachowuje się identycznie, wygląda identycznie, ma bardzo podobną formułę. No, Miałam ten podkład, więc używam go dość często i faktycznie wiem, jak on się zachowywał na mojej skórze. Jeśli przesadziłam z ilością, jak dałam dwie pompki na twarz i gdzieś tutaj troszeczkę niżej, to po prostu już był maks. To już było zbyt duże, wyglądał paskudnie w późniejszych godzinach. Jak dałam jedną pompkę, to wyglądało to całkiem jeszcze nieźle, krycie było też spoko i oczywiście dobrym pudrem też całkiem fajnie wyglądał. To samo jest z tym podkładem. Nie wymaga wielkiej ilości, wystarczy gąbeczka do nałożenia, nie trzeba specjalnej techniki, tak jak i z pozostałymi podkładami i naprawdę ten podkład świetnie się też dopasowuje. Dobrze zachowuje się w centralnej części twarzy, gdzie mam najbardziej rozszerzone pory, gdzie najczęściej skóra się przetłuszcza i jest najbardziej świecąca się i w tym miejscu oczywiście też najczęściej podkłady rozpuszczają cały makijaż, to sebum już tam, jak się już aktywuje w większej ilości, to naprawdę jest trudno to okiełznać. Daję radę. Nie używam baz matujących, mam jedną czy tam dwie, ale to one naprawdę działają, no, tyle, że są nałożone, po prostu teoria jest, ale ich działanie naprawdę jest nieadekwatne do tego, co powinno być. Czyli teoretycznie ich nie ma, tworzą jakąś taką warstwę tylko pod makijażem i te podkłady zdają egzamin pod względem utrzymywania się na skórze. I to, jak będą się zachowywać, no to też zależy od tego, co nakładamy na nie, jaką mgiełkę zastosujemy i co też kładziemy pod spód. Więc ja daję tylko serum, im mniej rzeczy pod makijażem, tym lepiej i im mniej na podkładzie też jest zdecydowanie lepiej. To są kosmetyki sprawdzone, to są kosmetyki, które stosuję na imprezach, na jakichś wyjściach, albo jak jadę właśnie do miasta i muszę, wiem, że po tym mieście pochodzić, to sięgam po to, bo wiem, że to będzie się na mojej skórze trzymać i zanim dojdę do tego urzędu, zanim się wypocę w urzędzie i wrócę do samochodu nagrzanego, to człowiek jeszcze wygląda jako tako, ale rzadko się mi zdarza, że jadę do urzędu i wracam do domu, bo jeszcze z urzędu jadę do sklepu, ze sklepu do drugiego sklepu i gdzieś tam jeszcze, bo mnie mąż jeszcze po coś po drodze wyśle, więc człowiek jak wraca do domu, to po dobrych paru godzinach i jak się zobaczy w lusterko, to człowiek się błyszczy, ale jest nadal pomalowany, wszystko siedzi, nic tutaj nie spływa, nic pod okiem też nie napuchnie, nie robi się milion dodatkowych zmarszczek, więc jeszcze to jest takie, powiedzmy, w granicach akceptacji, w granicach normy. Dzisiaj to wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego, dużo słońca i ciepła. Oczywiście korzystajmy z tego, bo już za parę miesięcy znowu będzie ta jesień i zima, będziemy narzekać, że jest zimno. Ja z dwojga złego wolę ciepło. Zdecydowanie tak. Dzisiaj to wszystko. Wszystkiego dobrego i widzimy się w następnym filmiku. Pa!